Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy od grubego pack openingu. Trafienie tutaj karty Future Stars to jest po prostu must have. Musi się to wydarzyć, bo jeszcze nie trafiłem tej karty. Pierwsza paczka no słaba. Zobaczmy, co będzie w drugiej paczka. 2 razy 81 plus, paczka niewymienna. Bez karty Future Stars mamy Hiszpanię. Napastnik Atletico Madryt to będzie Alvaro Morata. Zostały nam już naprawdę bardzo fajne paczki. Zacznijmy od 2 razy 82. Bez karty specjalnej mamy Francję, napastnik Paris Saint-Germain. Czy to będzie Kylian Mbappé? To jest Kolo Muani. Nie cieszyłbym się w sumie z Kyliana, bo bym musiał go przepalić, a tak paczka rzadkiego złotego piłkarza 84+, chociaż jakiś walkoucik, żeby był. Turcja, środkowy pomocnik. Çalhanoğlu, 85, tylko słabo. Paczka trzech rzadkich złotych piłkarzy 83+, bez karty specjalnej mamy Francję. Środkowy obrońca tym razem Olympique Lyon, może chociaż Renard walkoucik? Tak jest, to będzie Renard 88, na pewno się przyda pod przepałkę. No i najlepsza paczka z tych wszystkich, paczka 3 razy 85 plus, gwarancja walkoutu praktycznie gwarantowana. Jest karta Future Stars, mamy Anglię, prawy skrzydłowy, kto to będzie? No i to będzie RTTK Bukayo Saka? Nie, co to jest? A to jest Future Stars? Pablo Barrios. Przez chwilę myślałem, że to będzie ten RTTF czy RTTK Saka, ale jest to Pablo Barrios, czyli trafiamy kartę Future Stars. Swoją drogą bardzo fajne statystyki, a w środku jeszcze Hut. On kosztuje 18 tysięcy, ale bardzo ładna karta. Fajne playstyle, fajne statystyki, no naprawdę bardzo przyjemny piłkarz na pewno w grze. Także mój obecny bilans FUT Champions wynosi 3 do 2. Na ławeczce nasz nowy pomocnik Pablo Barrios, możemy sobie go wpuścić, jak będzie wszystko grało. Tutaj Brian w ewolucji, robimy sobie go na spokojnie, zagrajmy sobie spotkanko FUT Champions. Zobaczmy skład pierwszego rywala. Alisson Toty na bramce, wow. No, bardzo fajny składzik, Thierry Henry. Zobaczymy, co rywal potrafi, lecimy. Zobaczmy, co zrobi Messi. Oj, będzie tutaj faul. Bardzo fajna sytuacja. Zobaczmy, czy Messi to strzeli. No to powinna być bramka. Oj, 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 Alisson to broni. Ale ciężary były. Sterling, fantastyczne wypuszczenie Messiego. Zobaczmy, co zrobi Messi. Próba podania do Kyliana. Kylian jeszcze wejście w pole karne po krótkim słupku. Alisson to broni. No jednak karta Toty na bramce, tak? Ale Kylian Mbappé wchodzi tu w pole karne po raz drugi, tym razem fineska, no i Alisson po raz kolejny. Jak on to broni? Kylian Mbappé w polu karnym po krótkim słupku, Alisson, jaki ten Alisson jest dobry na tej bramce. Zobaczmy Kylian Mbappé, ale wejście, tym razem Alisson pokonany i Kylian Mbappé po raz pierwszy w tym meczu strzela bramkę. Zobaczmy, oj, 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 ale się tutaj posypałem w obronie, rozklepał mnie i Lineker wyrównuje w 28 minucie. Oj, Ballack, fantastyczne wypuszczenie Mohameda Salaha. Mohamed Salah jest szybszy od Bobby Moore'a, wejście w pole karne.
Sterling! Dobrze! Alisson pokonany po raz drugi. W 37 minucie wychodzimy na prowadzenie 2-1. Ojojoj, ale Messi dał piłeczkę do Sterlinga, Sterling! No niestety nie udało się, no i kończy się ta pierwsza połowa z wynikiem 2-1. Zobaczymy, co przyniesie druga połówka. Kylian Mbappe do Mohameda Salaha i Mohamed Salah. Fajna sytuacja, Messi, Kylian, lewa noga, Alisson to broni. No jak on to robi, ten Alisson, no? Oj, przeciwnik w polu karnym. Oj, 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 Lineker, to nie było najlepsze wykończenie w jego wykonaniu. Ballack wygrywa główkę, podanie do Sterlinga, Sterling do Kyliana, Kylian Mbappe, lewa noga, Alisson, przestań bronić, proszę cię. Okej, Kevin De Bruyne chyba bez spalonego, Mohamed Salah, to cię do Alisson, proszę cię, przestań no. Oj, Ballack, bardzo fajne rozciągnięcie gry do Mohameda Salaha, Mohamed Salah wchodzi w pole karne. Zagrajmy tutaj na Tapina, Kylian Mbappe. Alisson po raz kolejny broni. Nie, proszę cię, João Pedro, dobrze, Schmeichel, jeszcze będzie dobitka. Nie będzie dobitki, Eric Cantona co zrobił, ale jeszcze João Pedro pudłuje. Oj, tutaj tym razem troszeczkę współczuję rywalowi, no bo jednak... Dobra, po prostu zagrajmy już na czas. Tutaj naprawdę minutka, nie może się zdarzyć nic złego. Wybijamy to. Schmeichel wybija naprawdę chore spotkanie. To, co robił bramkarz rywala, to było coś po prostu obłędnego, ale udało się wygrać. Wow, nagroda za poziom 10, Brand 88, wyróżnienie Toty. Zawodnik, który każdemu przyda się jedynie w składzie pod przepałkę w jakimś SBC. Taka jest prawda, takie są realia tej gry. 81 tempa, no naprawdę tragiczna karta. SBC, no nie ma nic ciekawego do zrobienia. Nic się nie pojawiło, ponieważ jest przed godziną 19, także zagrajmy sobie po prostu kolejne spotkanko. Zobaczmy skład kolejnego rywala FUT Champions na bramce Czefajler, Elliot, Ramirez, Marchisio w pomocy i na ataku Eric Cantona. Zobaczymy, co przeciwnik potrafi. Ale błąd przeciwnika, chciał tutaj podać i Messi to wykorzysta. Dokładnie tak, bramkarz pokonany w 7 minucie, wygrywamy 1-0. Oj, oj, Elliot tutaj troszeczkę moją obronę ośmiesza, naprawdę to jego R1 jest mocne. I będzie rzut karny, no niestety, no nie dało się go zatrzymać. Do karnego podejdzie Thierry Henry, zobaczmy, zostańmy w środku, lewa góra, mamy wyrównanie w 10 minucie. Kevin De Bruyne, ale fantastyczne podanie do Messiego, Messi przelobuj bramkarza, no nie! Jak on to obronił? Kylian Mbappe rozpędza się na skrzydle, podaje do Messiego, Messi wejście w pole karne po krótkim słupku, ale wykończenie wyprowadza nas na prowadzenie Leo Messi w 24 minucie. Elliot, podanie do Mohameda Salaha, Mohamed Salah, na szczęście Peter Schmeichel to broni. Kai Havertz, bramka z rzutu rożnego, nie wiem dlaczego Cafu krył Havertza, najwyższego na boisku praktycznie. Przeciwnik wyrównuje pod koniec pierwszej połowy.
Mohamed Salah, proszę cię, prawa noga, jaka fantastyczna bramka. Sterling, dobrze. Salah do Mbappe, Mbappe przyjęcie, jak on to zrobił? Dobrze, bramkarz pokonany 4-2. Oj, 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 Trencik, głupia strata. Sterling, wrzutka do Kyliana, Kylian! <laughs> Ale fantastyczna bramka, nie wiem, jak Sterling w ogóle to wrzucił tak perfekcyjnie, bez tego playstylu. Zobaczmy jeszcze raz tą wrzutkę, bo to było coś niesamowitego, naprawdę. Zobaczmy, Sterling na skrzydle, zatrzymanie i taka wrzutka dziwna. I Mbappe takie wykończenie trochę z niechcenia z lewej nogi, tutaj miała być jakaś przewrotka fajna. No fajnie, fajnie to wyglądało, naprawdę mi się podobała ta akcja. Udało się wygrać dzisiaj dwa spotkanka i bilans FUT Champions wynosi już 5-1, także naprawdę bardzo fajnie, 13 meczy mi pozostało, jutro sobie to dokończę, także jutro również zobaczycie filmik z tego. Otwórzmy sobie jeszcze 3 razy 85, może kolejna karta Future Stars, kto wie, kto wie. Dobra, także tak na zakończenie paczka 3 razy 85, zobaczmy, czy będzie karta, no niestety bez karty Future Stars mamy Argentynę, napastnik to będzie Lautaro Martinez 87 z podwójnym walkoutem i oprócz niego jeszcze Rodri 89, także paczka naprawdę solidna. I jeszcze Inform Majer w środku, mega, mega dobra paczka na zakończenie, także mam nadzieję, że wam się dzisiejszy filmik podobał. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, napiszcie komentarz. Słyszymy się jutro, trzymajcie się, cześć!